Pamiętacie to danie z dzieciństwa? Leniwe z dodatkiem masła? Dzisiaj przygotujemy w wersji keto i podamy w towarzystwie boczku i cebuli. Przygotowanie takiego obiadu zajmie Wam kwadrans. W większym naczyniu łączymy kostkę tłustego twarogu, jedno całe jajko i dodajemy po czubatej łyżce tartego sera grana padano lub parmezanu, mąki kokosowej, mąki migdałowej lub zmielonych migdałów blanszowanych oraz babki jajowatej. Wszystko wystarczy wymieszać, początkowo łyżką, a później już ręką. Jeśli Wasz ser jest bardziej wodnisty, należy dodać jeszcze po pół łyżki mąki migdałowej i kokosowej. Gotowe ciasto odstawiamy na chwilę, a w tym czasie gotujemy wodę w dużym garnku. Deskę posypujemy odrobiną mąki migdałowej i z połowy ciasta tworzymy rulon. Gotowy tniemy za pomocą noża. Zamiast mąki możecie użyć trochę tłuszczu. Wszystkie składniki, których tutaj użyłam, jak i makro tego dania znajdziecie w opisie pod tym filmem. Gdy mamy już wszystko gotowe, solimy wodę i wkładamy do niej leniwe. Gotujemy przez kilka minut, aż kluski wypłyną na wierzch. Trzymamy jeszcze chwilę i wyjmujemy. Podajemy obowiązkowo polane masłem. Ja dodałam jeszcze podsmażoną cebulę i boczek, ale można również w wersji na słodko posypać na przykład cynamonem. Zapraszam do wypróbowania przepisu. Dajcie znać, co o nich sądzicie. Zapraszam Was dzisiaj na dyniową wersję keto leniwych. Podamy je z cynamonem i masłem, a robi się bardzo prosto. W większej miseczce będziemy łączyć wszystkie składniki. Tłusty twaróg, jedno całe jajko, puree z dyni, ja już je wcześniej przygotowałam, ale można także kupić już gotowe. Następnie dodajemy trochę soli oraz wszystkie sypkie składniki. Mąkę kokosową, migdałową oraz łyżkę babki jajowatej. Teraz wystarczy tylko wymieszać wszystkie składniki przez chwilę, aż otrzymamy taką konsystencję ciasta. Jeśli wasz ser był bardziej wodnisty, można dodać jeszcze trochę mąki kokosowej albo migdałowej, aby wchłonęły one nadmiar płynu. W następnym kroku lekko mąką podsypuję deskę i z przygotowanego ciasta roluję wałeczki. Nie muszą być one cienkie.
Teraz pozostało nam pokrojenie ciasta za pomocą noża na mniejsze kawałki, tak aby przypominały one kluski. Gdy wszystko mamy już gotowe, pozostało nam już tylko ugotowanie naszych leniwych. Przekładam je porcjami do garnka z wrzącą wodą i gotuję na średniej mocy, aż wypłyną. Trzymam jeszcze około minuty i wyjmuję. Na moim kanale znajdziecie również przepis na tradycyjne leniwe, link znajdziecie poniżej. Na końcu przygotujemy masło, którym polejemy kluski. Na patelni rozgrzewam sporą łyżkę masła i dodaję cynamon. Mieszam przez chwilę i gorącym polewam leniwe. Wszystkie składniki, których użyłam tutaj do przygotowania tych keto leniwych klusek, jak i makro, znajdziecie w opisie poniżej. Tak wyglądają już gotowe. Jak widzicie, ładnie trzymają kształt i nie rozpadają się. Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do wypróbowania przepisu i komentowania.